Uhuhu. Dawaj, Michał, dawaj! Dawaj! <laughs> Podsumował, nie? Dawaj, normalnie pod górę wjeżdżamy. O, no dawaj w prawo.
Oj, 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 proszę.
Za szmaty chłopa! Jedź, chłop! Jeb. Siema, kumple. Lecimy na single. Fajna miejscowa. Pozdro, Ryniu. Jest taka sprawa, że lecimy ciąg dalszy, elektryczkiem. Dziękujemy jeszcze raz. Link w opisie. Kod Fleshu. Od pięciu do dziesięciu procent na akcesoria i na różne rzeczy, na serwis, na rowery, na wszystko. Bierzcie i pijcie z tego wszyscy. <laughs> Beka. Wjeżdżam do lasu, widzę, że muszę I S O podkręcić. No, nie widać mnie. O, tak jest lepiej. No i lecimy sobie elektryczkiem, zobaczycie sami, co, co z tego wyjdzie, ale ja już wiem, że będzie kozak, nie? E, no bo ten rower to w stu procentach nadaje się na coś takiego, a, a ja się nie mogę doczekać. Sami zresztą zobaczycie. Piona. Do zobaczyska. Czółko, wariacie, czółko. Ej, kurde, myślałem, że jest małe I S O, a jest wysokie I S O, tysiąc sześćset, spore. Fajnie, fajnie, dobra, czyli wszystko będzie w miarę widać. Mam nadzieję. Michał to już tam pewnie w połowie górki sobie w, wpycha rower. No a my co? No przecież trzeba być teraz mądrym. Tryb turbo, pyk, lecymy. Teraz się pośmiejemy troszkę. Halo, Michał! A czemu nie wjeżdżasz? O co chodzi?
Czekałem na ciebie, bo wolny jesteś tym e-bike'iem.
Tak, tak, rozumiem. Ale czemu nie wjeżdżasz?
Fory ci daję.
A, dobra, to czekaj. <laughs> Let's go! Wow! No dawaj, dawaj, trening, trening! Lecymy! Dawaj! Jedzie! Ojej! I poszedł w dół skarpy. O Jezu. Mądrala, co? No. Uuu, tu jaki zjazd w ogóle ostry. Ty, tutaj to elektryczkiem to fajnie, naprawdę. Ja coś czuję, że zaraz znowu będziesz wpychał. Ło! <laughs> Będziesz zaraz wpychał znowu. O, właśnie tutaj. <laughs> Dawaj, dawaj. <laughs> Dawaj. <laughs> Ja to mogę ci, kurde, trening robić, stary. Będziesz schodził z wagi. <laughs>
Tak, będę trzymał cię za plecy, już mnie
No dawaj. Czekaj. <laughs> Daję radę?
daję radę.
<laughs> Trzeba sobie pomagać, tak? Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, bo silnik padnie. Ło, człowieku, ale poszedł. O. Dobra, jesteśmy na singlach. Jejku, jak tu porządek. O Jezu, porządek jest, brawo. Super. Podoba mi się to. Tutaj górka, ta prędkość była chora. Ekstra jest. <laughs> Kurde, czemu ja wcześniej nie ten... Nie patrzyłem. Let's go. Ale szybko. Dawno mnie tu nie było. Dawno mnie tu nie było. No niestety. Hopsa. <laughs> Tak jak mówiłem. O, najfajniejsza. Normalnie. Uuu. Trochę mam za wysoko siodełko. O. Muszę siodełko z, z ten yy, zniżyć, bo po jajcach klepie. Uhu. O człowieku, ale pizda! Uhu. Uhuhuhu. Kurde, nie popatrzyłem, ile jadę w ogóle. Ale szok! Ej, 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 serio, ja się nie spodziewałem, że taka ta tu bomba będzie, nie? <laughs> Ej, naprawdę. Ale się idzie. Ja tu w ogóle tor saneczkarski chciałem zrobić z tej górki właśnie. I elegancko, cyk, pod góreczkę. <laughs> Szefuncio. Wstanę sobie, nie będę się męczył. Hopsa, hopsa. O. Ale jest bomba, ty. Ja się nie spodziewałem. Bez hebli w ogóle do samego dołu. Nie, myślałem, że nie wjadę w ścieżkę. Tak mi zaczął na zewnętrzny wyciągać. Fajnie. Chłopie, ja się w życiu nie spodziewałem tego. Ej, naprawdę, ja nie popatrzyłem na zegar, ile tam jest. Ale obraz to mi się zawęził, jakbym <laughs> na motorze jechał. Ja już jest tam z osiem dych to się leci, nie?
Uuu. Wiesz, tu jeszcze waga jest, to dociąża. No wiesz, ja sobie tu bombę jeszcze, wiesz, przy, przycisnąłem ten.
I od razu z góry jeszcze cię bardziej.
I on mówi, o kurwa, co się dzieje? <laughs> Szok. Ło. Miałem siodełko wyżej piąć. Co tam?
Zmęczyłem się.
<laughs> Dawaj, to za mną pojedziesz. Ja wiem, która ścieżka. Uuu. A tu ciasno jest. Uuu, na styk. Pinam jedną korbę i od razu jest patelnia. Ja pierdzielę. Dawaj, pojedź pierwszy sektor pierwszy, a za górką ja poprowadzę po prostu.
Dobra. Czekaj, jest
O, to nie. To teraz tak, nie? Zamiast żółwiki to będzie. <laughs> To.
Normalnie opony mi pozwinęło.
Teraz zobacz traskę. Uważaj tutaj! Ty powiem ci szczerze, ona już się szeroka zrobiła. Kiedyś, znaczy kiedyś, no jeszcze w tamtym sezonie to było w sumie, no na rower, nie? <laughs> Na szerokość roweru. Ble.
<laughs> No dawaj, Michał, dawaj! Ogień! <laughs> Chcesz się pośmiać? Pośmiejemy się, chodź, chodź! Tak? Podziwiaj, jak se wjeżdżam lepiej. <laughs> O, zobacz. <laughs> A. <laughs> Juhu. <laughs> Ale, ale cię pewnie w... <laughs>
Two thousand years later.
Widzę, że się zmęczyłeś w końcu.
O, jesteś! Nareszcie!
W końcu.
Miło cię widzieć.
Dawno się nie widzieliśmy.
Tak, też mi się tak wydaje.
Lat.
Gdzie ty zabłądziłeś, stary?
A ja wiesz co, przyjechałem przez Olsztyn tutaj.
Pierdolisz. <laughs> Bre. Mówię, to rób se rower, a ja traskę machnę. Zaraz jestem. O, przeleciałem. Fajnie. Fajnie. E-bike skoczny. Dobra, polecimy sobie teraz tą trasę, która jest jakby nowa. Odnoga, ciekawe czy ja... Dobra, tutaj. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Dupa nisko. O. O. Fajnie, Ryniu, fajnie. Uuu. Zajebiście wręcz, podoba mi się. O. O, o kurde. Pyk, pyk. A i tutaj. Ej, sztos. Fajnie, chłopaki, fajnie, podoba mi się. Piąteczka, żółwik. No i jak szef. Ten jeszcze imbusa nie zdążył włożyć, a już wracam. Kurde. Już. <laughs> Włożyłeś chociaż imbusa?
No.
A, dobra. Właśnie powiedziałem się do kamery, że nawet pewnie nie zdążyłeś imbusa włożyć, włożyć, a...
Ja zdążyłem jeszcze dwa razy zjechać i wjechać.
Dawaj, dawaj. Dawaj, Michał, dawaj. Dawaj. <laughs> Podsumował, nie? Podsumował. Nie, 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 chodź, chodź. No chodź. Szur, szur. Chodź, szur. Uuu. Eee, mindfuck. Tędy chyba. O! Ej, fajne to! O człowieku! O chłopie! To jest sztosowe! Ej, to było fajne! Takie malutkie pyrpeczki. Ta, czekaj, co tu za trasa jeszcze z boku jest? To może jakoś tutaj dołączyć. Aha, dobra. O kurde. Ej, zaje, zajebiście. U! U! O chłopie. <laughs> Ale fan mam. <laughs> Ej. Podoba mi się strasznie ta traska. Ja chcę jeszcze raz to pojechać, bo ja w ogóle się nie spodziewałem, co będzie. Teraz to będę taką pizdą tam gnał, że hej. Gotowy? Teraz to ogniem.
Hopa. O. Hops. Hops. Stoliczek, łup, tabletop. To trzeba chyba dołączyć. Ta. Hopa. Uuu. Ale sztos. A. A. Dziura. Hopa. Ła. A. Five days later.
Musiałem oddech złapać.
<laughs> A zatrzymałeś się.
Tak.
<laughs> Ale teraz, o Jezu, tak mi się fajnie jechało. Sztos.
Mi też, ale już potem mówię, nie.
<laughs> Ta, tam jest, tam gdzie tak wjeżdżasz pod te.
Już mnie nogi piekły.
Dobrze, mają piec.
Bo próbowałem za tobą nadążyć.
<laughs>
Ale...
Jednak dwadzieścia pięć na turbo w sekundę to jest git, nie? <laughs> Ej, ale nie odjeżdżaj mi, bo polecę. Dawaj, normalnie pod górę wjeżdżamy. O, no dawaj w prawo.
E, e, e.
Uuu, za szmaty chłopa!
Oj, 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 proszę.
Jedź chłop! Trzeba pomagać kolegom w ciężkich sytuacjach. O, o, cwany, bo masz elektryka, tak, tak. Jak go wepchnąć, to od razu pomóż. O, tu to już chyba będzie pizda. Oho, nie, co to, moja ręka. Moja ręka nie da.
Moje nogi też.
Yo. Jaką fajnie lata ten gościk, ej. On naprawdę fajnie lata. On jest dobrze wyważony. Skubaniec. A ja Michała tutaj dogonię. <laughs> Ej, serio, tam jest taki fajny wskok w dół w skarpę. Mówię, o, ciekawe co będzie, nie?
No.
Jakbym rejnem leciał.
No bo masz na środku.
Tak.
I do tego nisko.
Napompuję amordirty latam. Normalnie. Tak jest, także piona, dzięki za, że byliście. Sztos mi się jeździło. No powiem wam, ten rower i zjazdy to jest tak o.
Ciężko nadążyć za nim.
<laughs> Elegancko, dobra wariaty. Kończymy to wszystko, dzięki, że byliście. Piona. Jeb, jeb, jeb.